Dzień dobry Państwu, witam we wtorek, 21 kwietnia. Najnowszy raport dotyczący koronawirusa w powiecie oławskim. Liczba stwierdzonych przypadków zakażenia 17, a więc o jedną osobę więcej. Liczba osób hospitalizowanych 4. Kwarantanną objętych jest 275 osób, z tego ponad 200 w dalszym ciągu to są osoby, które powróciły z zagranicy i 66 osób to jest decyzja naszego oławskiego sanepidu. Liczba osób wyleczonych wynosi 4. Czekamy na kolejne. Czekamy na kolejnych ozdrowieńców. Drodzy Państwo, już od kilku tygodni temat koronawirusa nie schodzi z czołówek gazet, z ekranów naszych telewizorów, ale w dalszym ciągu wielu z nas ma wątpliwości, co zrobić. Co zrobić z sobą, jeżeli pojawi się gorączka, pojawi się duszność, pojawi się kaszel, problemy z oddychaniem. Okazuje się, że wielu z nas chce iść do swojego lekarza POZ-u. Otóż nie, proszę Państwa. Jeżeli są takie objawy, należy bezzwłocznie powiadomić stację sanitarno-epidemiologiczną, bądź też własnym środkiem transportu pojechać do szpitala z oddziałem zakaźnym lub oddziałem obserwacyjno-zakaźnym. Jest to ważne, bo w przypadku, gdyby ktoś z nas był zarażony, a o tym nie wiedział, niestety może zarazić personel medyczny, który będzie go przyjmował, czy w POZ-cie, czy w nocnej świątecznej pomocy, czy na SOR-ze. I to wywoła od razu konieczność zamknięcia tych oddziałów i przejścia całego personelu na kwarantannę, a my nie możemy sobie na to pozwolić, dlatego tak ważne jest, żeby wiedzieć, co w takiej sytuacji zrobić. Myślę, że też warto codziennie mierzyć sobie temperaturę przez 14 dni z rzędu. Nie będzie sygnału, który mógłby sugerować, że jesteśmy zarażeni, możemy czuć się spokojni i bezpieczni. Jeżeli się okaże z jakiegoś powodu, że mieliśmy kontakt z osobą chorą lub zakażoną koronawirusem, rzeczą ważną jest, żebyśmy bezzwłocznie, bez zbędnej zwłoki powiadomili o tym stację sanitarno-epidemiologiczną. Pozwoli nam to szybko objąć kwarantanną osoby, które potencjalnie mogłyby stanowić źródło zagrożenia, co uniemożliwia rozprzestrzenianie się koronawirusa w inne środowiska, do innych osób. Na koniec chciałbym jeszcze dodać, że w dniu dzisiejszym rozpoczęliśmy przekazywanie laptopów, które zakupiliśmy w ramach rządowego programu Zdalna Szkoła. Zakupiliśmy 45 sztuk na kwotę prawie 100 tysięcy złotych, maksymalną kwotę, jaką można było uzyskać z tego grantu. Laptopy te są przeznaczone dla uczniów, którzy nie mają swoich własnych laptopów, nie mają warunków, żeby mogli uczyć się zdalnie. Myślę, że to bardzo im pomoże w realizacji obowiązku szkolnego.